Zima tego roku była wyjątkowo łagodna, lecz wieczór, w którym Kasia miała gościć rodzinę męża na tradycyjnej kolacji wigilijnej, przyniósł prawdziwą zimę za oknami. Droga do mieszkania na ostatnim piętrze kamienicy była pokryta świeżym, białym śniegiem, który skrzypiał pod butami. Światła ulicznych latarni tworzyły na chodniku złote plamy, a powietrze pachniało mrozem i świerkowymi gałązkami. Kasia spoglądała przez okno, popijając ciepłą herbatę z cytryną i miodem, starając się uspokoić drżące ręce. W kuchni rozstawiała talerze i sztućce, delikatnie poprawiając czerwoną obrus, który rozpostarła na stole już kilka dni wcześniej. Przez ostatnie tygodnie planowała każdy szczegół tej kolacji. Choć wiedziała, że będzie to kolejne spotkanie pełne nieoczekiwanych napięć, chciała zachować pozory spokoju, uprzejmości. Zapach pieczonego karpia mieszał się z aromatem barszczu czerwonego, który powoli chłodził się w dużym garnku. Obok stały talerze z uszkami, gotowe do podania. Kasia czuła dumę z tego, że udało jej się przygotować tradycyjne potrawy, mimo że zawsze z tyłu głowy czuła niepokój, czy teściowa zaakceptuje to, co zrobiła. W drzwiach pojawiła się teściowa, pani Helena, kobieta w średnim wieku, o przenikliwym spojrzeniu i sztywnym sposobie poruszania się. Miała na sobie starannie wyprasowany kremowy sweter i długą spódnicę w kratę. Jej twarz pokrywały drobne zmarszczki, a usta niechętnie układały się w uśmiech. Dobry wieczór, Kasiu, powiedziała z niskim ukłonem, jednocześnie spoglądając na stół z lekkim uniesieniem brwi. Wszystko wygląda bardzo schludnie. Dziękuję, pani Heleno, odpowiedziała Kasia, choć nie mogła powstrzymać drżenia w głosie. Mam nadzieję, że wszystko będzie smakowało. Po chwili weszli pozostali członkowie rodziny, brat męża, Grzegorz, z żoną i dwójką dzieci, a także rodzice męża, pan Marian i pani Helena. Wszyscy zostawili za sobą zimę i weszli do ciepłego mieszkania, gdzie na ścianach wisiały zdjęcia rodzinne, a choinka świeciła tysiącem migoczących światełek. Kasia obserwowała, jak dzieci biegają po pokoju, śmiejąc się i rozpakowując prezenty, ale mimo tego ciepła czuła ciężar na sercu. Wiedziała, że to nie będzie zwykłe, rodzinne spotkanie. Napięcie między nią a teściową było niemal namacalne. Czuła, że każdy jej ruch, każde słowo jest uważnie oceniane. Podczas kolacji rozmowy toczyły się spokojnie. Pan Marian mówił o pracy, o planach na nowy rok, a Grzegorz z żoną rozmawiali o szkole dzieci. Kasia starała się angażować w dyskusję, jednak jej uwagę skupiał chłód, z jakim spoglądała na nią pani Helena. Co jakiś czas rzucała kąśliwe komentarze, których brzmienie jednak ukrywała pod grzecznym tonem. Kasia, czy mogłabyś podać trochę barszczu? Zapytała teściowa z pozorną uprzejmością. Oczywiście, odpowiedziała Kasia, podając talerz. Jednak gdy pani Helena spróbowała barszczu, zmarszczyła nos. Ciekawy smak, powiedziała, a w jej głosie słychać było niepokojące złośliwości. Kasia schowała rozczarowanie, uśmiechnęła się wymuszonym uśmiechem.
W międzyczasie dzieci biegały wśród gości, atmosfera powoli stawała się bardziej swobodna. W kącie pokoju, przy kominku, siedziała starsza pani Helena, której chłodne spojrzenie nie opuszczało córki syna. Kasia czuła, że każda chwila może być tą, w której coś pęknie. Po zakończonej kolacji, kiedy talerze zostały już sprzątnięte, a dzieci zajęły się rozpakowywaniem prezentów, atmosfera w pokoju zdawała się nieco rozluźnić. Kasia usiadła przy stole, próbując ukryć napięcie, które wciąż czuła w ciele. Pani Helena wstała powoli, z wyraźnym zamiarem zwrócenia na siebie uwagi. Przesunęła się ku środkowi pokoju, a reszta rodziny natychmiast skierowała na nią wzrok. Mam coś ważnego do ogłoszenia, zaczęła, a jej głos był spokojny, lecz przepełniony zdecydowaniem. Po wielu rozmowach i po wewnętrznym głosowaniu zdecydowaliśmy, że Kasia nie jest już częścią naszej rodziny. Słowa te padły jak grom z jasnego nieba. W pokoju zapanowała martwa cisza, przerywana jedynie delikatnym trzaskiem palącego się drewna w kominku. Kasia zamarła, czując, jak serce wali jej w piersi. Przez głowę przebiegły jej wspomnienia, lata starań, próby zdobycia akceptacji, codzienne kompromisy. Wszystko miało zostać zniweczone jednym zdaniem. Co pani mówi? Zapytała spokojnie, starając się opanować drżący głos. Proszę mi wyjaśnić, na jakiej podstawie podjęliście tę decyzję. Twoje zachowanie, odpowiedziała pani Helena, bez cienia współczucia, twoja postawa i sposób, w jaki traktujesz nas, są nie do przyjęcia. Nie mamy ochoty dłużej tolerować tego, co się dzieje. Grzegorz, brat męża, kiwnął głową z aprobatą, a reszta rodziny spojrzała na Kasię z chłodnym, zadowolonym wyrazem twarzy. Nikt nie próbował interweniować ani jej bronić. Kasia poczuła, jak fala zimna rozlewa się po całym ciele, ale z trudem opanowała emocje. Jeśli tak zdecydowaliście, powiedziała spokojnie, wstając z krzesła, to nie zamierzam dłużej uczestniczyć w tej farsie. Życzę wam szczęścia. Ale nie liczcie już na moją pomoc. Zanim ktokolwiek zdołał odpowiedzieć, obróciła się na pięcie i wyszła z pokoju. Drzwi za nią zatrzasnęły się z cichym trzaskiem, pozostawiając rodzinę w osłupieniu. W ciszy, która nastąpiła po jej wyjściu, zaczęły się ciche szepty. Pan Marian spojrzał po obecnych z wyraźnym niepokojem. Może jednak przesadziliśmy? Zapytał cicho. Ale nikt nie odpowiedział. Kasia stała na klatce schodowej, wpatrując się w ośnieżoną ulicę. Czuła, że to jeszcze nie koniec, że jeszcze będzie musiała walczyć, nie tylko o siebie, ale o coś znacznie większego. Kasia stała na klatce schodowej, wpatrując się w ośnieżoną ulicę. Mroźne powietrze parowało z jej ust, a śnieg lekko sypał na czarną, długą kurtkę, którą zsunęła z ramion, by na chwilę rozprostować zmęczone plecy. Serce wciąż waliło jak oszalałe, a w głowie kłębiły się myśli gorączkowe, ciężkie, pełne bólu i niedowierzania. Nie jestem już częścią tej rodziny, powtarzała sobie jak mantrę te słowa, jakby próbowała oswoić ich ciężar.
Wokół panowała cisza, w bloku prawie wszyscy już spali, a tylko od czasu do czasu gdzieś w oddali przeszła samotna sylwetka. Kasia odwróciła się powoli i zaczęła schodzić po schodach, wiedząc, że nie może wrócić do mieszkania. Zbyt wiele tam zostało powiedziane i zbyt wiele uczuć złamanych. Jeszcze tej nocy miała zatrzymać się u przyjaciółki, Moniki, która od lat była jej wsparciem. Zawsze powtarzała, że prawdziwa rodzina to nie tylko więzy krwi, ale też ludzie, którzy potrafią kochać i szanować. W drodze do tramwaju Kasia czuła zimno przenikające przez warstwy ubrania, ale jednocześnie ogarniała ją dziwna lekkość. Jakby odrzuciła ciężar, który przez lata dusił jej serce. Tymczasem w mieszkaniu Helena i reszta rodziny zostali sami. Atmosfera, która jeszcze chwilę temu zdawała się napięta, teraz stawała się gęsta i ciężka od niewypowiedzianych słów. Myślałem, że to przesada, mruknął pan Marian, zerkając na żonę. Może powinniśmy porozmawiać z Kasią spokojnie? Spokój? Helena spojrzała na niego z zimnym błyskiem w oku. To już za późno. Widzieliście, jak się zachowywała, jak traktowała nas wszystkich. To dla naszego dobra. Grzegorz, który jeszcze niedawno kiwnął głową z aprobatą, teraz zaczął się niepewnie rozglądać. A co jeśli Kasia zrezygnuje z pomocy przy organizacji świąt? Kto zajmie się dziećmi, jedzeniem, całą resztą? Zapytał cicho. To nie nasz problem, odpowiedziała pani Helena twardo. Jeśli nie potrafi być członkiem rodziny, nie ma co się nad nią rozczulać. Słowa te odbiły się echem w pustym mieszkaniu, a nikt nie odważył się podjąć dyskusji. Kasia dotarła do mieszkania Moniki zziębnięta, ale zdeterminowana. Drzwi otworzyła jej przyjaciółka, która od razu rzuciła się na nią z uściskiem. Co się stało? Zapytała z troską, prowadząc ją do salonu. To długa historia, odparła Kasia, siadając na miękkiej kanapie. Ale muszę odpocząć. Monika przyniosła ciepłą herbatę, a obie kobiety usiadły przy oknie, patrząc na migoczące światełka miasta. W ciszy nastała chwila wytchnienia. W tym czasie w telefonie Kasi zaczęły pojawiać się pierwsze nieodebrane połączenia z numerów znajomych z rodziny męża. Najpierw kilka krótkich es em esów o treści. Proszę, odezwij się, musimy porozmawiać, to nie tak miało być. Kasia zignorowała je, starając się złapać oddech i poukładać myśli. Jednak kolejne telefony coraz bardziej się nasilały, dzwonił brat męża, jego żona, a nawet teść. Po godzinie, kiedy już zaczęła się powoli wyciszać, telefon zadzwonił znowu. Tym razem to był mąż, Tomek. Kasia, musimy się zobaczyć, powiedział tonem pełnym napięcia. To pilne. Tomek, dzisiaj nie mogę, odpowiedziała stanowczo. Potrzebuję czasu. Proszę, to ważne. Przynajmniej wysłuchaj mnie. Kasia spojrzała na Monikę, która tylko skinęła głową z zachętą.
Dobrze, zgodziła się cicho. Spotkamy się jutro. Telefon wylądował na stole, a w powietrzu uniósł się cień niepokoju. Kasia wiedziała, że to dopiero początek burzy, która nadchodziła. Następnego dnia Kasia umówiła się z Tomkiem w małej, cichej kawiarni, którą lubili odwiedzać jeszcze przed ślubem. Miejsce miało swoje przytulne zakątki, pełne ciepłych barw i zapachu świeżo mielonej kawy. Za oknem szaro i ponuro, a od czasu do czasu spadł lekki deszcz, odbijając się od chodnika lśniącymi kałużami. Kasia weszła jako pierwsza, z nadzieją, że rozmowa przebiegnie spokojnie, ale serce tłukło się w piersi jak oszalałe. Tomek zjawił się kilka minut później, z wyraźnym zmęczeniem na twarzy. Jego ubranie było starannie dobrane, ale oczy zdradzały niepokój. Cieszę się, że przyszłaś, powiedział, siadając naprzeciw niej. Ja też, odpowiedziała, starając się nie zdradzić rozchwiania emocji. Sytuacja, w której się znaleźliśmy, zaczął, nerwowo bawiąc się łyżeczką do kawy, nie jest łatwa dla nikogo. Ale chcę, żebyś wiedziała, że ja, ja nie chcę, żebyśmy się rozdzielili. Kasia spojrzała mu prosto w oczy, widząc w nich zarówno szczerość, jak i zmęczenie. Tomek, twoja rodzina podjęła decyzję. To oni zdecydowali, że mnie nie chcą. A ja nie jestem pewna, czy ty naprawdę walczysz o naszą rodzinę, czy tylko o swój spokój. Walczę o was, zapewnił. Ale wiem, że nie było łatwo. Moja mama jest trudna. Wiem, że cię krzywdziła, a ja często byłem bezradny. Bezradny? Kasia uniosła brew. Bo nigdy nie stanąłeś po mojej stronie. Zawsze wybierałeś ją. To prawda, nie zawsze byłem wsparciem, na jakie zasługiwałaś, przyznał ze spuszczoną głową. Ale teraz chcę to zmienić. Kasia westchnęła, próbując odnaleźć sobie zaufanie, które powoli gasło przez lata. Jak mam ci uwierzyć? Po tym wszystkim, co się stało? W odpowiedzi Tomek wyciągnął telefon i pokazał wiadomość. Mamo, wiem, że nie było łatwo, ale musimy dać Kasi szansę. To nasza rodzina i powinniśmy się wspierać. To napisał mój brat, wyjaśnił. On też nie zgadza się z tym, co się stało. Kasia spojrzała na wiadomość, czując, jak w sercu rozkwita nieśmiała nadzieja. Tymczasem w domu pani Heleny trwały gorączkowe rozmowy. Po wyjściu Kasi atmosfera stała się napięta, a niektórzy członkowie rodziny zaczęli kwestionować swoją decyzję. Może zbyt pochopnie ją oceniliśmy? Zaproponowała cicho żona Grzegorza, Marta. Kasia zawsze była pomocna, a teraz, kiedy odeszła, widzę, że jest tu pustka. Pustka? Mruknął Grzegorz, przecierając czoło. To nie jest pustka, to wolność od kłopotów. Ale co, jeśli nie doceniamy, co straciliśmy? Wtrąciła się pani Helena, patrząc na męża. Pamiętasz, jak Kasia ratowała naszą rodzinę po wypadku Tomka?
Pan Marian zmarszczył brwi. Tak, to prawda. Bez niej byśmy nie poradzili sobie wtedy. Ale czy to wystarczy, by przebaczyć wszystkie drobne kłótnie i nieporozumienia? Marta wstała, wyciągając z torby stary album rodzinny. Spójrzcie, powiedziała, otwierając album. To zdjęcia z ostatnich świąt. Kasia zawsze dbała o rodzinę, organizowała wszystko, mimo że czasem było jej ciężko. Wszyscy zebrali się wokół stołu, przeglądając fotografie, na których widać było uśmiechnięte twarze, wspólne chwile, dzieci biegające po ogrodzie. Może powinniśmy porozmawiać z Kasią i spróbować to naprawić, zaproponowała Marta. Jutro zadzwonię do niej, oznajmił pan Marian. Nie wiem, czy to jeszcze coś da, westchnęła pani Helena, ale w oczach miała cień niepokoju. Kasia leżała na kanapie w mieszkaniu Moniki, przykryta ciepłym kocem. Za oknem już zapadał zmrok, a z głośników cicho płynęła muzyka świąteczna. Choć była daleko od rodzinnego domu, atmosfera świąt wciąż ją otaczała. Monika siedziała obok, zajęta szyciem małych ozdób na choinkę. Nagle telefon Kasi zadzwonił. Wyświetlił się numer pana Mariana. Serce Kasi zaczęło bić szybciej, lecz odruchowo odebrała. Kasia, to ja. Chciałem porozmawiać. Głos pana Mariana brzmiał niepewnie, ale szczere było w nim coś, co Kasia dawno nie słyszała. Słucham, odpowiedziała, czując mieszankę niepokoju i ciekawości. Myśleliśmy? Może trochę zbyt surowo postąpiliśmy. Rozmawiałem z żoną i zresztą z kilkoma członkami rodziny. Wiem, że popełniliśmy błędy i chcielibyśmy to naprawić. Chciałbym, żebyś wróciła na święta do nas. Nie chcemy tracić cię z rodziny. Kasia milczała chwilę, po czym odpowiedziała. To dużo do przemyślenia, panie Marianie. Nie wiem, czy dam radę tak po prostu zapomnieć o wszystkim. Wiem. Ale proszę, daj nam szansę. Rodzina bez ciebie nie jest tym samym. Rozmowa zakończyła się, a Kasia długo jeszcze siedziała w milczeniu, myśląc o słowach pana Mariana. Przecież to był początek czegoś nowego, albo powtórka starych błędów. W tym samym czasie, w mieszkaniu pani Heleny, atmosfera była ciężka i pełna napięcia. Pani Helena siedziała przy stole, przeglądając stare listy i zdjęcia, które trzymała w szufladzie. Znalazła tam kilka kartek od swojej matki, na których były zapisane rodzinne porady i refleksje. Zaczęła czytać na głos, jakby szukając w słowach przeszłości odpowiedzi na dzisiejsze problemy. Rodzina to nie tylko więzy krwi, ale przede wszystkim lojalność i szacunek. Czasem trzeba odrzucić tych, którzy przynoszą wstyd i niepokój. Pani Helena zmarszczyła brwi, jednak w środku czuła niepokój. Wiedziała, że jej decyzja o wykluczeniu Kasi z rodziny była radykalna, ale czy słuszna? A może była to tylko obrona przed własnymi lękami i poczuciem straty kontroli? Wtedy do pokoju wszedł pan Marian. Myślę, że musimy się zmienić, powiedział spokojnie. Nie możemy budować rodziny na wzajemnym wykluczaniu się.
Kasia to też część nas. To nie takie proste, odpowiedziała pani Helena, choć głos miała łagodniejszy niż zwykle. To jak budowanie muru z kamieni, które sami rzuciliśmy. Pan Marian usiadł obok niej, biorąc ją za rękę. Może najwyższy czas zacząć go burzyć. Następnego ranka Kasia obudziła się z mieszanką nadziei i obaw. Rozmowa z panem Marianem przypomniała jej, że nawet w najbardziej skomplikowanych rodzinach może zaświtać iskra zmiany. Postanowiła, że spróbuje. Ale pod jednym warunkiem, tym razem to ona postawi zasady. Zadzwoniła do Moniki, by umówić się na spacer i porozmawiać. Słońce wschodziło powoli nad miastem, rozświetlając śnieg i dając ciepło mimo zimna. Kasia opowiedziała przyjaciółce o propozycji pana Mariana i o swoich obawach. Pamiętaj, Kasia, powiedziała Monika, ty też jesteś ważna. Nie musisz zgadzać się na wszystko. Możesz mówić nie i stawiać granice. Kasia skinęła głową, czując, jak w niej rośnie siła. Wiedziała, że musi iść na spotkanie z rodziną, ale tym razem z podniesioną głową. Tymczasem w domu pana Mariana trwają przygotowania do nadchodzących świąt. W powietrzu unosi się zapach pieczonych jabłek i wanilii. Pani Helena, choć nadal pełna wątpliwości, pomagała w dekorowaniu choinki. W sercu czuła, że nadchodzi coś ważnego, być może druga szansa dla całej rodziny. Grzegorz z Martą rozmawiali szeptem w kuchni o tym, jak najlepiej przyjąć Kasię z powrotem, mając nadzieję, że tym razem uda się uniknąć dawnych błędów. Wieczór świąteczny nadszedł szybciej, niż ktokolwiek się spodziewał. Kasia postanowiła pojawić się w domu pana Mariana. Miała ze sobą drobny prezent, ręcznie wykonany album ze zdjęciami ich wspólnych chwil i kilku przepisów na potrawy, które kiedyś wspólnie przygotowywali. Drzwi otworzyła pani Helena, która przez chwilę zawahała się, zanim zaprosiła ją do środka. W pokoju czekał pan Marian oraz reszta rodziny, którzy z niecierpliwością spoglądali na kobietę stojącą w progu. Witaj, Kasiu, powiedział pan Marian z ciepłym uśmiechem. Cieszymy się, że przyszłaś. Kasia skinęła głową, czując, jak napięcie zaczyna ustępować miejsca nadziei. Dziękuję, że mnie zaprosiliście, odpowiedziała cicho. W miarę upływu wieczoru rozmowy stawały się coraz bardziej otwarte i szczere. Każdy dzielił się swoimi uczuciami i obawami, a Kasia wyjaśniała, jak bardzo bolały ją lata wykluczenia i braku zrozumienia. Pani Helena, choć nadal surowa, zaczęła dostrzegać w synowej coś, czego wcześniej nie chciała widzieć, siłę i determinację. Grzegorz poprosił o chwilę ciszy i powiedział: To nasza rodzina i chcemy, by była pełna. Kasia, prosimy, zostań z nami. To były słowa, które Kasię poruszyły do głębi. Choć wieczór przebiegał w duchu pojednania, Kasia czuła, że pod powierzchnią wciąż kryje się wiele nierozwiązanych spraw. Po powrocie do mieszkania Moniki usiadła przy oknie, patrząc na migoczące światełka miasta. W myślach wracała do rozmowy z teściową.
Kilka dni wcześniej, jeszcze przed świętami, Kasia znalazła na strychu rodzinnego domu stary pamiętnik pani Heleny. Był to skrawek jej młodości, pełen marzeń, rozczarowań i bólu, o którym nikt w rodzinie nie wiedział. Kartki opisywały trudne relacje z własną matką, samotność i walkę o przetrwanie w trudnych czasach. Czytając te słowa, Kasia poczuła głębsze zrozumienie teściowej, kobiety, która przez lata broniła się przed światem własnym chłodem i surowością. Postanowiła, że jeśli chce naprawdę odbudować rodzinę, musi nie tylko walczyć o swoje miejsce, ale też spróbować zrozumieć tę, która kiedyś była dla niej największą przeciwniczką. Kilka tygodni po świętach, w mieszkaniu pana Mariana zorganizowano małe przyjęcie, tym razem już bez napięć i nieporozumień. Kasia przyszła jako pełnoprawna członkini rodziny, choć z sercem pełnym ostrożnej nadziei. Podczas kolacji, przy blasku świec, pani Helena podeszła do Kasi, podając jej rękę. Przepraszam, że byłam taka surowa, powiedziała cicho. Wiem, że to był błąd. Kasia uśmiechnęła się, ściskając dłoń teściowej. Dziękuję, że się otworzyłaś. Chcę, żebyśmy razem budowały przyszłość. W tym momencie cały dom wypełniła atmosfera wybaczenia i odrodzenia. Rodzina, która przez lata przechodziła przez burze i kryzysy, znalazła w końcu siłę, by iść naprzód, razem.